Odpowiedzi na apel pana Ryszarda Petru, który mówi, żeby wyjąć kwestię składki zdrowotnej spod sporu politycznego, Prawo i Sprawiedliwość mówi tak, jesteśmy zainteresowani, siadajmy do rozmów, ale rozmawiajmy także, i to jest apel do pana Norberta Pietrykowskiego, chociażby o proponowanych zmianach w podatku od nieruchomości, które w naszej ocenie i w ocenie całego polskiego biznesu niosą ogromne zagrożenia właśnie proinwestycyjne z uwagi na czekające polskie spory między gminami a inwestorami w zakresie co jest, a co nie jest budynkiem, co jest, a co powinno być opodatkowane lub nie. Musimy zachować status quo i bronić jasności i przejrzystości przepisów związanych z opodatkowaniem, a w zakresie podatku od nieruchomości zmienić je. Natomiast jeżeli chodzi o InPost, rzeczywiście InPost zapłacił 250 milionów złotych podatku CIT, niemiecki DHL tylko 1 milion złotych przy 2,6 miliarda złotych przychodów i francuski podmiot przy 4 miliardach DPD przychodów zapłacił tylko 33 miliony. To jest skandal, ale szanowny panie pośle, wspierajmy w takim razie Pocztę Polską, Pocztex, korzystajcie z tych usług, bo przypominam sobie, że to posłowie Platformy Obywatelskiej wstydzili się polskiego Orlenu, fotografując się na zagranicznych stacjach benzynowych. Tylko polskie firmy wspierajcie. Kropka.